Jesień na całego. Podsumowujemy jeszcze to, co się działo w tym tygodniu, czyli te 2 lata rządów, czy 2 lata od wyborów, od 15 października i rządy Tuska, rok i 10 miesięcy. No i one są takie jak szłapka. Posłuchajcie.
Co rząd Donalda Tuska zrobił, żeby inflacja była mniejsza?
Nie, to jest szereg spraw związanych.
No ale co? No to jedna rzecz tego szeregu.
No, na przykład kwestia wiarygodności na rynkach, na przykład kwestie związane z funduszami europejskimi. No to są takie rzeczy, które wpływają na to, że
Ale uważa pan, ale wiarygodność na rynku w jaki sposób wpływa na inflację?
wiarygodność na rynkach, no to, że inwestorzy są, że duża część rozwoju gospodarczego jest nie tylko przez konsumpcję, ale przez inwestycje, no to są rzeczy, które...
Ale my nie mamy wysokich inwestycji dzisiaj.
No, nie no, mamy, no.
Nie, no nie mamy. Nie.
Matko kochana. Ten człowiek jest rzecznikiem prasowym rządu, a był ministrem do spraw europejskich. Kiedy ten naród się obudzi, zobaczy, że baranów do władzy dopuścił.